Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy dla Was dosyć prosty, ale ciekawy projekt. To są śpioszki dla dziecka. Są zrobione z jerseyu, to jest taki materiał ze stretchem. I mamy tutaj właśnie podszewkę i zewnętrzną warstwę. Tutaj tą podszewkę widzicie na wywinięciu. Mamy wywinięte nogawki. Projekt jest w miarę prosty do zrobienia. Zaraz pokażę Wam wszystko, co będzie Wam potrzebne. Te śpioszki tutaj są zamykane na górze. Musimy sobie wyciąć dekolt, potem zrobić krok i nogawki. Jeśli chodzi o projektowanie, to tyle. A tutaj są wszystkie rzeczy, wszystkie materiały. Mamy oczywiście szpilki, mamy linijkę, mamy centymetr krawiecki, nożyczki. To są nasze podstawowe rzeczy. Oprócz tego dwa rodzaje materiału na podszewkę, na zewnętrzną warstwę. I tutaj są zatrzaski. Zatrzaski nam się przydadzą do zrobienia góry, zamknięcia tych śpioszków. I oprócz tego mamy igłę. To są specjalne igły do jerseyu, czyli do materiału ze stretchem. I tutaj jest projekt. Jest rozrysowany mniej więcej, jak wyciąć, jak sobie zrobić wykrój. Mamy tutaj trzy różne długości. Przede wszystkim długość A to jest wysokość naszego dziecka. Mamy tą wysokość od szyjki aż do stópek, w zależności od tego, jakie długie chcecie mieć nogawki, czyli albo do kostek, albo za kostki. To jest właśnie ta długość A. Oprócz tego mamy tutaj długość B i C. C to jest szerokość, obwód pasa, dokładnie. To musimy sobie zmierzyć i mamy też B. B to jest wysokość w kroku. Aż do kroku możecie sobie odjąć parę centymetrów na przykład na pieluszki. A tu jest dokładnie pokazane, jak sobie to wszystko wyciąć. Mamy kartkę około C2 i składamy na pół i potem mamy razy 2, czyli na przód i na tył i potem też razy 2 na dwie strony podszewki. I to jest C razy 2, czyli obwód w pasie. Potem A to jest wysokość plus 5 cm na ramionczko, to jest taka dodatkowa długość. I to składamy sobie na pół.
I wycinamy z tego taki kształt, który tutaj widzicie. To jest wysokość B, czyli to dokładnie wysokość w kroku, którą tutaj mamy na dole. Jeśli chodzi o szerokość, to też musicie sobie tak mniej więcej na oko odmierzyć. Troszeczkę zwęzić, bo potem będziemy potrzebować margines. Czyli tutaj mamy tą wysokość B, wycinamy i wycinamy jeden róg. To jest płytsze wycięcie i to jest dekolt i drugi róg to jest rękawek, czyli brak właściwie tego rękawka, miejsce na rękę i dekolt. I to sobie też musimy na oko mniej więcej wyciąć. I tutaj od razu mamy wycięte materiały, od razu mamy tył i przód. I tak mniej więcej ten kształt wygląda. Czyli najpierw było złożone na pół i potem był wycięty ten krok, ten łuk w kroku. Potem rękawki, ramionczka z jednej i z drugiej strony i trochę łagodniejszy łuk mamy jako dekolt. I to samo wycinamy jako tył. Tutaj mamy trochę dłuższe ramionczka. Dodatkowo mamy doszyte z 5 cm. To będzie zamknięcie naszych śpioszków. Potem tutaj przyszyjemy zatrzaski, czyli ten kawałek tu zachodzi. Takie 2 cm zachodzą mniej więcej. Tyle nam potrzebne na zapięcie i trzeba pamiętać też o szerokości ramion w tym momencie, żeby dodać parę centymetrów, na przykład 5 tutaj na górę ramion. Czyli to jest przód i tył i to samo mamy tutaj jako podszewkę. Też mamy tutaj ramionczka z jednej i z drugiej strony. I teraz musimy to jakoś wszystko zszyć. Chwilowo przytrzymane szpilką. I teraz składamy przód razem z tyłem na lewej stronie i będziemy zszywać. To jest lewa strona. Wszystkie brzegi kładziemy równiutko, jeden na drugim. Jak widzicie, w takich materiałach z jerseyu albo ze stretchem te brzegi się nam zawijają, więc musimy tutaj sobie wbić szpilki, żeby wszystko było rozprostowane.
I zszywamy, zostawiamy krok otwarty, zszywamy sobie boki chwilowo. Z jednej strony z boku i drugi bok też. Tutaj musimy zostawić otwarcie. I tak wygląda specjalny ścieg do jerseyu. To jest właśnie taki kształt w trójkąciki. Mamy zszyte boki z jednej strony i z drugiej strony. I teraz czas na podszewkę. Tutaj też mamy zszyte już boki i będziemy teraz wszywać podszewkę do środka. I wkładamy zewnętrzną warstwę do środka, do podszewki. I teraz czas zszyć dekolt i ramionczka. Tutaj równiutko sobie układamy. Wszystko mamy na lewej stronie, jak widzicie. Będziemy od razu zszywać również wzdłuż tej części pod pachą, czyli tą część też sobie przyczepiamy szpilkami.
I teraz bierzemy na maszynę i zszywamy właśnie te miejsca, które są zaznaczone szpilkami, wzdłuż całych brzegów i zostawiamy sobie otwarcie w kroku, potem krok w następnym kroku zszyjemy. I tak wygląda nasz szew. Tutaj mamy wszystko poszywane i jeszcze zostało nam na samym dole. Możemy przewrócić na drugą stronę. Możemy tutaj zaprasować sobie te brzegi albo dodatkowo zszyć dodatkowym ściegiem. Jeżeli dobrze zaprasujecie, to ten dodatkowy ścieg nie jest potrzebny, a żeby były równiejsze, żeby to wyglądało staranniej, to możemy jeszcze tutaj wzdłuż dekoltu i wzdłuż ramionczek zrobić dodatkowy ścieg. I jeszcze mamy do zszycia krok.
I nogawki. Na początku zszywamy podszewkę i zostawiamy sobie otwór na przewrócenie całości na drugą stronę. Zostawiamy w którymś miejscu otwór i poza tym całość zszywamy, a potem zszyjemy warstwę wierzchnią. To jest już zszyta podszewka. Teraz jeszcze mamy nogawki do zszycia w górnej warstwie. I to też robimy na lewej stronie. Tutaj nie musimy sobie zostawiać żadnego otworku. Zszywamy po całości wzdłuż całego kroku i nogawek i przewrócimy później. Tutaj mamy już zszyte i teraz przez tą dziurkę, którą sobie zostawiliśmy, przewracamy wszystko na drugą stronę. O, tutaj jest ta dziurka. To możemy sobie zszyć ręcznie albo maszynowo ten otwór. Generalnie to będzie we wnętrzu śpioszków, więc nie będzie tego widać, ale na przykład, żeby szew nie był zbyt ostry i żeby dziecka nam nie kłuł, to możemy zszyć ręcznie. I teraz mamy całe śpioszki przewrócone na drugą stronę. Od razu zostały wszyte zatrzaski. Mamy zatrzaski na ramionczkach. Tutaj mamy zatrzaski wszyte. I jeszcze z drugiej strony lepiej te zatrzaski wszyć, zanim się wszystkie te warstwy poskłada. To, co musimy skończyć, to są nogawki. Tutaj wystaje nam podszewka, ona specjalnie była dłuższa. Wywijamy ją, doszywamy do reszty nogawki na jednej nogawce i tak samo na drugiej.
I już mamy całe wywinięcie zszyte. I tak prezentują się gotowe śpioszki. Jak widzicie, sprawa bardzo prosta. Jeżeli chcemy zrobić śpioszki dla dziecka, to właśnie w prosty sposób, bez żadnej filozofii, można sobie coś takiego uszyć. Możecie sobie zrobić dodatkowy szew tutaj wzdłuż dekoltu, też będzie nam łatwiej, ładniej trzymało, albo po prostu możemy wyprasować. I mamy zatrzaski, dzięki czemu te śpioszki się łatwo otwiera i w ten sposób ściąga. I jeszcze raz rzut okiem na efekt końcowy. Jak widzicie, prosta sprawa do zrobienia. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!